Kiedy mężczyzna przechodzi stres, potrzebuje jednej rzeczy bardziej niż czegokolwiek – spokoju. Ale niestety często kobiety, chcąc pomóc, robią trzy rzeczy, które zamiast wspierać, oddalają. Pierwsza, nie bądź jego matką. Nie kontroluj, nie poprawiaj, nie mów mu, co ma robić. To nie jest moment na wychowywanie. Daj mu zaufanie, pokaż, że wierzysz, że sobie poradzi. I dwa, nie bądź jego terapeutką. Nie analizuj jego emocji jak na sesji. On nie potrzebuje diagnozy. Bądź, po prostu bądź. Obecność to największe wsparcie. I trzy, nie próbuj być jego wybawicielką. Nie bierz jego problemów na swoje barki. Daj mu przestrzeń i szacunek. To nie ego, to jego sposób na przetrwanie. Mężczyźni potrzebują ciszy, nie presji, przestrzeni, nie ingerencji, obecności, nie analizy. Twoja obecność i zrozumienie są cenniejsze niż rady czy działania. Pozwól mu poczuć, że jesteś obok, ale nie narzucaj się. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o wspieraniu partnera w trudnych chwilach, obserwuj mój profil i udostępnij tę rolkę osobie, która może tego potrzebować.